Wszyscy uwielbiają wyzwania z tajemniczymi przyciskami. Właśnie to czeka na was dzisiaj, więc zostańcie z nami. Witamy w HAHANOM. Dziewczyny, czas zacząć challenge. Który kolor by tu wybrać? Mam nadzieję, że niebieski przycisk mnie nie zawiedzie. Wygląda całkiem niegroźnie. O nie, Suzy, przykro mi, ale nie masz szczęścia. Bo będziesz musiała zmierzyć się z całą masą surowych kurzych jaj. Mam nadzieję, że już zasłoniłaś głowę przed tymi ciosami. Skąd w ogóle wziąłeś tyle jajek? Dla challenge'u jestem w stanie zrobić dużo więcej. Suzy, szkoda, że siebie nie widzisz. Wyglądasz, jakbyś wpadła do basenu z jajkami. Dzięki za komplement. To straszne, jestem cała w jajkach. Czas na kontynuację. Barbie, teraz ty. Okej, zawsze lubiłam czerwony kolor. Myślę, że mnie nie zawiedzie. Barbie, trafiłaś na smakowity kąsek, chociaż troszkę ostry. Łap skrzydełka z KFC.
Oh, really?
Dlaczego musisz je rzucać? Mógłbyś je po prostu oddać, ale dziękuję. Uwielbiam skrzydełka z KFC. Od tego siedzenia tutaj akurat zgłodniałam.
Cool!
Dziękuję. Nie ma za co, tylko bądź gotowa na eksplozję.
Uh-oh!
Ojej, czuję się naprawdę źle. Wow, nigdy nie widziałem, by ktoś pluł tak ogromnymi płomieniami. Myślę, że strażak powinien pomóc. Jak to dużo piany! Chociaż przynajmniej już nie płonę. Jest o wiele lepiej. Nie ma za co, muszę ratować moich ulubionych zawodników. No kto tym razem będzie pierwszy? Suzy albo Barbie? Okej, Barbie, zacznijmy od ciebie, jedziemy! Moje włosy są niebieskie, więc to znak. Muszę nacisnąć niebieski przycisk. Wow, no wreszcie ktoś trafił na prawdziwe smakołyki. Barbie dostaje gigantyczną puszkę Coca-Coli. Przygotuj się, będzie mała powódź. Jak dużo coli! To niesamowite, uwielbiam ją. Ale większa część się po prostu wylała, więc chcę dokładkę. Wow, ponowne wciśnięcie przycisku, czyli przyszedł czas na największą butelkę coli, jaką mam. A, przestań, to za dużo! Utopię się w takiej ilości coli. To ty chciałaś, żeby było jej więcej. Dlaczego nie jesteś zadowolona? Oj, nie pomyślałem, że rozmowa pod wodą nie jest zbyt wygodna. Ale wiem, co pomoże uratować mi Barbie. Trochę mentosów. To na pewno sprawi, że kola eksploduje na powierzchnię.
Ojej, to prawdziwa erupcja coli. Wlała się nawet do mojego nosa. Dziękuję. Chyba nigdy w życiu nie napiję się już coli. Suzy, jesteś gotowa? Teraz twoja kolej, by nacisnąć przycisk. Jeśli drugi raz wcisnę niebieski guzik, to na pewno dostanę jakiś smakołyk. Mam nadzieję. Suzy nacisnęła bardzo fajny przycisk, bo kryje się za nim morze baniek mydlanych. To naprawdę fajna zabawa, zwłaszcza dla mnie, bo ja będę je wypuszczać. Suzy, łap! Ojej, jak dużo bąbelków! Wypełnią całe moje pudełko. Ale super! Najwyższy czas na imprezę! Myliłem się. Okazuje się, że puszczanie baniek wcale nie jest takie fajne. Ale za to dużo frajdy sprawi mi oblewanie Suzy wodą z mydłem. Przynajmniej będzie wesoło. Jak mogłeś? Myślisz, że się stąd nie wydostanę? Chyba jednak się nie wydostanę. W dodatku się uderzyłam. Nikt jeszcze nie naciskał zielonego guzika. Może spróbuję? Świetny wybór! Kto nie kocha marshmallows? Barbie na pewno będzie zadowolona z całej torby pianek.
Yes!
Wow, to deszcz z marshmallows! Od małego chciałam to przeżyć.
Awesome!
Teraz muszę jak najszybciej wypełnić usta tymi niesamowicie pysznymi piankami. Suzy, jesteś gotowa nacisnąć przycisk? Bo teraz twoja kolej. Nadszedł czas na żółty. Ciekawe, co się tam kryje? Oj, lepiej byś wybrała po raz trzeci niebieski przycisk, bo teraz dostaniesz naprawdę ostre chipsy Doritos.
Oh, really?
Są tak pikantne, że parzy mnie samo ich trzymanie. Mam nadzieję, że Suzy ucieszy się z takiej niespodzianki. O tak, uwielbiam chipsy, szczególnie gdy jest ich tak dużo. W końcu pyszny posiłek. Biedna, nie ma jeszcze pojęcia, co ją czeka. Chyba coś złego się we mnie dzieje. A! Suzy, nie spodziewałam się, że pomożesz mi podpiec moje pianki. Są pyszne. O, jestem taka zmęczona. A ja nie jestem, bo ta runda składała się ze smakołyków i dobrej zabawy.
What?
Co by tu wybrać? Może czerwony guzik?
What?
Czy ktoś tu nacisnął czerwony przycisk? Czyli czas na fajerwerki w pudełku. Suzy, jesteś gotowa? Zaczynamy! Jak pięknie! Mam ochotę na urodzinową imprezę. To nie wszystko! Czym są urodziny bez ogromnego i pysznego tortu? Oczywiście, że Suzy też taki będzie miała. Ciasto swoją drogą jest przepyszne, tylko żeby się nie rozpadło w trakcie spadania.
Awesome!
Ciasto jest w porządku. Pozostaje tylko zapalić świeczki. Wow, to moje prawdziwe urodziny. Po co świętować w małym pudełku? Czas wyjść na zewnątrz i zdmuchnąć świeczki na oczach wszystkich.
Cool!
Teraz moje życzenie musi się spełnić. Jakie pyszne ciasto. A co z zaproszeniem mnie? Jak ci nie wstyd?
No!
Po prostu zahipnotyzował mnie smak tego tortu. Jest niesamowity. Możesz iść szybciej. A czemu mam się spieszyć?
Okay.
Suzy, ale fajnie! Najlepszego z okazji urodzin! A właśnie, przecież jest jeszcze Barbie, więc lepiej do niej pójdę. Będę solidarna z Suzy i też wybiorę czerwony guzik. Też chcę świętować swoje urodziny. Barbie chyba zapomniała, że każdy dostaje zupełnie inne rzeczy. Na przykład teraz zamiast ciasta dostanie kilka kilogramów mąki. Ej, co to jest? Gdzie jest moje ciasto? Gdzie są fajerwerki? Po co mi zwykła mąka? Jestem teraz cała biała jak jakiś duch. Na tym zabawa się nie kończy. Czas na szklankę mleka. Przestań się ze mnie nabijać, to nie fair. Kolejny składnik z pewnością już ucieszy Barbie, bo to sos czekoladowy. Sam bym go spróbował. Oczywiście uwielbiam sos, ale niekiedy leje mi się prosto na głowę. Ale warto zaznaczyć, że jest naprawdę pyszny. No to teraz czas na kolorową posypkę. Barbie, łap!
Najwyraźniej muszę zrobić własny tort urodzinowy z tych wszystkich składników. Ale i bez tego są smaczne. Nawet bardzo. A to jeszcze nie wszystko, moja droga. Teraz wycisnę na ciebie bitą śmietanę. Już nawet nie jestem zaskoczona. Było pysznie, ale jestem już pełna. A co to za urodziny bez świeczki? Barbie, wyjdź z pudełka. Czas złożyć ci życzenia.
Surprise!
Hurra! Dziewczyny, mam nadzieję, że impreza wam się podobała. Bardzo się starałem, aby było wesoło, smacznie i ciekawie. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, bęc. Nie, chcę wcisnąć żółty przycisk. Barbie, mam nadzieję, że nie boisz się owadów, bo specjalnie dla ciebie mam całe wiadro karaluchów. Wśród fałszywych jest żywy, więc trzeba na niego uważać.
Oh, man!
No to łap!
Uh-oh!
Dlaczego w ogóle nacisnęłam żółty przycisk? Naprawdę żałuję, że nie tego z wyliczanki. Teraz muszę siedzieć cała w ziemi. A, to nie tylko ziemia, ale jej mieszkańcy, to straszne! Nienawidzę karaluchów! Pomóżcie mi, pomocy! Barbie, co ty tu robisz? Trzeba cię wepchać z powrotem do pudełka. Nie chcę siedzieć z karaluchami. Chociaż one nie są prawdziwe. Czego ja się bałam?
Cool!
Czuję się teraz o wiele lepiej. Z tymi karaluchami można się nawet pobawić.
Uh-oh!
Co ja mam we włosach? A, to jest żywy karaluch! Jak to?
Oh, come on!
Chodź tu, kochanie. Barbie po prostu cię nie zna, dlatego się boi. Jesteś naprawdę uroczy. Myślę, że w tej rundzie za zielonym przyciskiem jest coś fajnego. Mam nadzieję, że Suzy lubi zimę, bo zaraz dostanie całe wiadro białego i bardzo zimnego śniegu. Po co mi ten śnieg? Przez to w mojej skrzyni zrobiło się za zimno. Dobrze, że pod ręką mam szalik, który mnie ogrzeje.
Awesome!
Chociaż sam szalik to zdecydowanie za mało. Potrzebuję jeszcze czegoś, na przykład czapki. Teraz w ogóle nie jest mi zimno. Mam nawet ochotę na zabawę w śnieżki. Co za frajda! Śnieżki mówisz? Mam dla ciebie jedną. Auć! Rzucanie, gdy nie widzę, nie jest fair. Czas pokazać, jak rzuca się śnieżkami. Nie trafiłaś!
Suzy, przestań, ta gra w ogóle mi się nie podoba. Ale ja się świetnie bawię. Chciałabym, żeby ktoś pograł ze mną w śnieżki. A, kto tam jest? Skąd się wziął śnieg? Czy to już zima? Trafiłaś w Barbie!
Oh no!
Subskrybuj kanał HAHANOM, aby nie przegapić równie zabawnych, ciekawych i bardzo śmiesznych challenge'y.